Oczywiście nastawienie bojowe jak zawsze przed każdym meczem. Skupiamy się już na, na pierwszym przeciwniku, czyli na, na Niemcach i, no i mamy teraz tydzień, żeby się jak najlepiej przygotować do tego meczu.
Która z tych rywalek w grupie będzie najtrudniejsza, jeżeli chodzi o reprezentację? Niemki, Szwajcaria czy Dunki? Czy też wszystkie te zespoły no, grają podobnie?
Myślę, że wszystkie mecze są wymagające, bo są to drużyny z najwyższej półki, więc no do każdego meczu musimy się przygotować jak najlepiej.
Jak wyglądają te przygotowania tutaj? Jakbyś mogła opisać, jak wyglądał ten pierwszy tydzień, jak drugi tydzień?
Pierwszy tydzień mieliśmy bardziej pod kątem fizycznym, żeby wrócić gdzieś tam, że tak powiem, po wakacjach i, i wejść w ten tryb treningowy z powrotem, a teraz już skupiamy się głównie na taktyce i właśnie pod przeciwnika.
Debiutujemy, jeśli chodzi o Mistrzostwo Europy Kobiet, po raz pierwszy reprezentacja seniorek gra. Czy to pomoże grać bardziej swobodnie, czy jednak nie? Bo wy i zespół z Walii to dwaj debiutanci na tych mistrzostwach.
Tak, no myślę, że to może być gdzieś naszym atutem pod tym kątem, że tak naprawdę nic nie musimy, jedynie możemy zaskoczyć i myślę, że też z takim nastawieniem powinniśmy wyjść i, i pokazać się z jak najlepszej strony.
Najmocniejszy punkt polskiej reprezentacji albo punkty to jest ta jedność, to jest ta drużynowość, to jest ta wiara w zwycięstwo?
Tak, myślę, że mamy świetny zespół, wszystkie gramy do, do jednej bramki, że tak powiem, i, i myślę, że ten team spirit może nam w tym pomóc.
Czym jest dla was właściwie ten awans, tak wiesz, w, w ujęciu ogólnym, patrząc na, na całość?
No, na pewno dużym sukcesem, myślę, że dla całej piłki w Polsce. E, bardzo się cieszymy, że, że przyszło to w tym roku. Długo na to czekaliśmy, więc nie możemy nic innego robić, jak przede wszystkim się cieszyć z tego.
W tym filmie dokumentalnym, który u was powstał, padało takie, że gramy dla małych dziewczynek, też dla tych, które dopiero zaczynają przygodę z piłką. Faktycznie w ten sposób to postrzegacie? To jest dla was jakaś motywacja, że przecieracie szlaki?
No, na pewno myślę, że gdzieś tam jak ja byłam mała, no to nie było jeszcze tak głośno o kobiecej piłce w Polsce. Nie miałam takich autorytetów wśród kobiet, y, piłkarek, więc myślę, że my y, jesteśmy gdzieś tam tymi, przy, tym przykładem dla tych młodych dziewczyn, które dopiero zaczynają swoją przygodę z piłką y, i możemy im nakreślić tą drogę, że mają takie możliwości.
A to jest presja, czy, czy to jest motywacja, że wiesz, pewnie będzie parę osób w Polsce, które pierwszy mecz piłki kobiet zobaczą może ten z Niemcami, no bo będzie polska reprezentacja na wielkim turnieju. To was mobilizuje, czy, czy jednak to jest jakiś ciężar?
Myślę, że jest to przywilej, tak? Zawsze przywilejem jest reprezentowanie kraju, z gra z orzełkiem na piersi jest ogromną dumą, więc nie ma tutaj niepotrzebnie nakładać jakiejś presji na siebie, jesteśmy z tego dumne i, i zawsze chcemy się jak najlepiej pokazać.
Mówiłaś o tym, że nie ma, nie miałaś takiej e, idolki w kobiecej piłce. To kto był twoim idolem? Kim się inspirowałaś, grając w piłkę?
E, moim idolem gdzieś tam e, mogę powiedzieć, że Łukasz Fabiański był.
Znaczy, bo z tego samego miasta pochodzicie, tak?
Tak, ze Słubic, tak, dokładnie.
Ze Słubic i co chciałbyś z niego wziąć, naśladować coś?
No, Łukasz jest świetnym bramkarzem pod każdym kątem, także myślę, że mogę czerpać wszystko od niego.
W czym cię inspirował?
Dużo jego meczów oglądałam, jeszcze jak był, grał w reprezentacji, także no, jest dla mnie ogromnym wzorem.
A też zaczynałaś od piłki ręcznej, z tego co znalazłem, tak? To skąd ta zmiana na piłkę nożną nagle? Jak to się stało w ogóle?
Piłka nożna od zawsze mi towarzyszyła, kiedy gdzieś tam się urodziłam, że tak powiem. Zawsze chciałam grać w piłkę nożną, a że w Słubicach nie było jakby dostępnej drużyny kobiecej, no to do pewnego wieku mogłam trenować z chłopcami, później już nie, więc chcąc nie chcąc zmieniłam ten sport na piłkę ręczną, bo była drużyna kobieca, także w, to, w tym kierunku poszłam.
No nie było problemu tym, jak już znalazłeś tą y, drużynę dziewczęcą w piłkę nożną, że czasem trzeba, nie wiem, że chłopacy ci nie pozwalali, nie wiem, jakichś takich problemów nie było? Grać?
Nie, raczej nie, raczej spotykałam się gdzieś tam z, z przychylnym spojrzeniem, zawsze wybierali mnie do drużyny jako pierwszą, także nie miałam z tym problemu.
Na podwórkach, czy raczej było spokojnie?
No właśnie, jeszcze też dopytam, bo wiele z was zaczynało grać właśnie z chłopakami, bo nie było tych drużyn dziewczęcych, one się zaczęły później dopiero tworzyć, czyli ten postęp jest, to się zaczyna zmieniać, jeśli chodzi o piłkę, już teraz są zupełnie inne szanse i okazje, ale co wam grała ta piłka z chłopakami, bo też na pewno jakoś was przygotowała trochę inaczej.
Myślę, że, że dalej tak jest, że dużo dziewczynek rozpoczyna swoją przygodę z, od gry z chłopakami, bo jak wiadomo, no, fizyczność chłopców jest na innym poziomie i nam pozwala to gdzieś tam przygotować się na, na grę na najwyższym poziomie, bo ja jak zaczynałam trenować, trenować z chłopakami, no to potem już jak weszłam w drużynę kobiecą, no było mi łatwiej po prostu dostosować się do szybkości, jakości i fizyczności.
Ja bym poprosiła, żebyś patrząc w kamerę do nas zaprosiła wszystkich do tego, żeby trzymali kciuki, oglądali. No startujecie czwartego lipca, mistrzostwa zaczynają się drugiego, wy startujecie czwartego, także jakbyś mogła zaprosić widzów T V P Info do tego i w ogóle T V P. Mhm.
Bardzo serdecznie, drodzy kibice, chciałabym Was zaprosić na, przed, przed telewizory do kibicowania i oglądania naszych meczy na Mistrzostwach Europy.
Natalia, powiedz nam jeszcze, yy, Nina Patalon powiedziała na konferencji, że każda z Was będzie potrzebna, bo to są, to jest turniej, to są minimum trzy mecze. Mniej więcej wiemy, jak ta hierarchia w ramce wygląda, ale wiemy, że na turniejach różne rzeczy się zdarzają. Jak wygląda Twoja rola w tej reprezentacji teraz?
E, oczywiście każda z nas ma określoną rolę w tej drużynie i każda zdaje sobie z tego sprawę. Oczywiście każda jest potrzebna. E, no i skupiamy się na tym, na co mamy wpływ, tak? Nie, nie, nie chciałabym wypowiadać się o decyzjach trenerki, czy to są jej decyzje i, i oczywiście je rozumiem. E, no ale wiadomo, każdy jedzie na mistrzostwa po to, żeby, żeby zagrać i, i chce reprezentować Polskę, także z takim nastawieniem jadę również ja. Liczę, że dostanę swoją szansę i postaram się ją wykorzystać.
Przy okazji meczów między innymi w Wiedniu słyszeliśmy, bo to chyba Ewelina Kamczyk jest D J-em w tej kadrze, dwie piosenki, taki mało ja, taki wielki świat. Ten wielki świat jest przed wami. To tę piosenkę trochę w nawiązaniu. Czy ten wielki świat teraz staje przed wami trochę otworem, że w końcu Polska jedzie na Euro, wy też możecie, no to jest chyba dla wszystkich was impreza życia.
Oczywiście, mam nadzieję, że ten awans w tym roku na te mistrzostwa i możliwość wystąpienia będzie takim początkiem do, do tego, że Polska już zostanie w tej, w tej hierarchii gdzieś tam y, najwyższych, y, że tak powiem, najlepszych reprezentacji na świecie. I, i taki jest nasz cel, żeby rozpocząć to dobrze i kontynuować to w następnych latach.
I druga piosenka to jest Ramię w ramię, bo wy też idziecie ramię w ramię wszystkie, jak jesteście już drużyną, to mam wrażenie, że y, no tu już stanowicie pewien monolit, zwłaszcza jeżeli chodzi o taką atmosferę wewnątrz, taką aurę wewnątrz tej kadry, że wy trzymacie się naprawdę razem. To też chyba dużo daje na boisku i poza nim.
Tak, myślę, że ta piosenka właśnie świetnie pokazuje to, jaką jesteśmy drużyną. Jesteśmy zgraną drużyną, e, wszystkie właśnie idziemy w jednym kierunku, myślimy w jednym kierunku. E, no i myślę, że właśnie to pokażemy.
Nie da się ukryć, że nie jesteście faworytkami tej grupy. Co twoim zdaniem y, może być taką mocną stroną reprezentacji Polski?
Myślę właśnie to, co już powiedziałam, że jesteśmy świetnie zgraną drużyną, wiemy, co mamy robić. Myślę też, to może nam dużo pomóc, że uważam, że nie mamy żadnej presji na sobie, tak? Nie jesteśmy faworytem do wygrania tego turnieju. Jedynie możemy się pokazać z jak najlepszej strony i zaskoczyć.
Czy rozmawiacie o jakichkolwiek celach na ten turniej, czy to jak u Adama Małysza ten kolejny skok ma być najlepszy?
Każdy mecz ma być, ma być jak najlepszy z naszej strony.